To, co się właśnie odwaliło w mojej rodzinnej Świdnicy, to przechodzi ludzkie pojęcie. Dosłownie wczoraj był tutaj Karol Nawrocki na jednym z ostatnich swoich wieców wyborczych i uwierzcie mi, że ogłosił wszem i wobec współpracę pisowskiego kandydata na prezydenta z lewicową prezydentką Świdnicy. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle polityka, ciekawostki, informacje bez cenzury, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo jutro już kolejna dawka informacji bez pudrowania. A więc o co chodzi? Dokładnie wczoraj był tutaj Karol Nawrocki, który na swoim przemówieniu, na szczęście był deszcz wczoraj, więc Karol musiał uciekać z rynku do zamkniętego pomieszczenia, powiedział, że chwali, nie powiedział, pochwalił wręcz współpracę lewicowej prezydentki miasta Świdnica z pisowskim aparatczykiem. Ja teraz już wiem, dlaczego pani prezydent Świdnicy, mimo że się znamy, nie chciała mnie nawet przyjąć na spotkanie, bo wiedziała, że ja osobiście nie będę szedł ramię w ramię z lewicą, która jest skompromitowana, zdewastowana i tak naprawdę świeci śmierdzącymi pustkami. W Świdnicy nie ma już lewicy. W Świdnicy jest po prostu przybudówka Karola Nawrockiego i PiS-u. To, że ona chodzi i pisze w mediach społecznościowych, jak bardzo wspiera Magdę Biejat. Naprawdę? Pani prezydent? Panią Biejat pani wspiera? Przez panią w Świdnicy nie będzie już nigdy więcej lewicy. W Świdnicy zawsze rządziła lewica. W Świdnicy lewica była górą, wolna była Świdnica od PiS-u. Dzisiaj pani prezydent nie tylko jest wychwalana przez kandydata pisowskiego, ale co gorsza, zakłada sobie stowarzyszenie z ludźmi z Konfederacji. I ja rozumiem, że można się z kimś tam zbratać, ale żeby naprawdę bratać się z wrogiem, który przez lata niszczył Polskę, okradał Polaków, wyzywał wszystkich od śmieci, kobiety gnębił, pałował, deptał wartości lewicowe, żeby ktoś, kto dzięki lewicy siedzi kolejną kadencję na fotelu prezydenta tego miasta, tak bardzo zdewastował swoje poglądy tylko dla władzy i dla stołków, pani prezydent, naprawdę, czasami lepiej zachować twarz niż stołek.